Dlaczego nie kupuję mieszkań na wynajem, chociaż mam na to kasę? Wszyscy mówią, że to pewna inwestycja, ale sprawdziłem najnowsze dane z Warszawy. Słuchajcie, mieszkanie za pięćset tysięcy złotych w Warszawie wynajmujecie za trzy i pół do czterech tysiąca złotych miesięcznie. To czterdzieści dwa czterdzieści osiem tysięcy rocznie. Brzmi jak osiem do dziesięciu procent zwrotu, prawda? Ale czekajcie. Czynsz administracyjny sześćset złotych miesięcznie, siedem tysięcy dwieście złotych rocznie, podatek od nieruchomości czterysta osiemdziesiąt złotych, ubezpieczenie sześćset złotych, remonty, naprawy tysiąc pięćset złotych rocznie. Razem dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych kosztów. Zostaje wam około trzydziestu pięciu tysięcy. To jest siedem procent zwrotu brutto, ale jeszcze musicie zapłacić P I T od dochodu od najmu. Po podatku zostaje wam maks sześć procent netto. To wszystko pod warunkiem, że cały czas masz płacących najemców. A P K O Bank Polski płaci osiem procent dywidendy bez żadnych kosztów utrzymania i bez podatku P I T od dywidend na I K E. Plus nie dzwoni do ciebie nikt w środku nocy, nie szukacie najemców, nie martwicie się pustostanami. Dlatego wolę być współwłaścicielem banku niż właścicielem kłopotów.